Cześć, pracy rodacy. O, muszę kamerkę poprawić, coś mnie tutaj. Ajajaj. Dobra, okej, jestem. Albo nie jestem. Dawno, dawno nie gotowałem nic przed kamerką, ale dzisiaj postanowiłem. Taki trochę chorobowy jestem. Nie przepity, tylko coś mnie tam łamało. I chorobowy jestem i dlatego postanowiłem, bo córkę mam u siebie, ale się nagadałem, nie? Mam córkę u siebie i postanowiłem zrobić klopsiki w sosie pomidorowym. Dawno nie gotowałem niczego tak przed kamerą i dlatego dzisiaj ugotuję. I mam tutaj mięso, odmroziłem jakieś stare, ze starego byka i ze starej świni. Dokupiłem troszeczkę nowej, takiej, żeby nie było, no nie, nie kupowałem w kawałku i nie mieliłem, bo po pierwsze nie było w kawałku, a po drugie nie mam sprzętu do mielenia jeszcze, ale będzie zakupiony. Oryginalny sos z Lidla, tomato pasa, pewno z tutem absolutum, ale nieistotne. No i cebuli tam trochę, bułkę namoczę zaraz i będzie jedzenie, no. Zalewam mlekiem. Dobra, już się pobawi... no, już się pobawiłem slow motion. Teraz czas na mięcho wymieszać, wybełtać, doprawić, skulkować i będzie jedzenie dobre. Cześć, Justynka. No, mięsko mam gotowe. Teraz cebulkę do tego wkroję. No, tak ją poszatkowałem w slow motion. To pomidor się nie liczy, bo pomidory akurat mam, a to też do wyrzucenia, papierek. Produkcja śmieci jest tutaj niesamowita. Ale ja tego narobię, kurde, pełno normalnie będzie, dobra. Bułeczka się moczy. Już, no jeszcze troszkę musi dojść do siebie. O, dalej. Mm. O, ja wiem. Aha, dobra, okej. Nie seksujmy się tutaj przy kamerce. To tu się wyłączę. A mam to, nie to, nie to. Trzeba trochę popłakać teraz nad cebulą. O. A proszę. Jak ja jakieś pokazywałem, jak ja kroję cebulę, żeby była taka kosteczka mała, nie? Ale przecież ja nie jestem ten specjalista, no. Dobra. Tą dupkę już nie będę wrzucał tutaj. Ale na pewno tą dupkę tu wrzucę. O, proszę. O, aj, nie uciekaj. Tyle cebul, tyle pieniędzy, panie. Śmieciuchy. O.
Ale żem strzatkował to, bo to pod ten, pod kamerkę tam ciachałem tę cebulę, ale to nieistotne. Słuchajcie, cebula to jest podstawa w daniu i jeszcze czosnek będzie. Czosnek to tym bardziej, tym bardziej, że bardzo fajnie, au, się ukułem tutaj. Fajnie skóra potem śmierdzi po takim czosnku. Hmm, mówię wam, ja wam mówię, kurde, wiem, bo moja skóra czosnkiem śmierdzi. Jak zjem czosnek. Ostatnio dawno nie jadłem, więc mój ten afrodyzjak czosnkowy gdzieś zginął. A wiecie, że kiedyś mówili, że Żydzi czosnkiem śmierdzą? Możliwe, ja się nie znam. Nie znam się na Żydach. O, to będzie do ole tego wyjdzie tego. Dobra, nie będę ściemniał, nie będę kłamał. Resztę cebuli skroiłem już poza kamerą. Tam łupinki zostały tylko. Ale za to teraz wezmę i bułkę tutaj przed kamerą tutaj. A nie, najpierw weź chłopie, już chciałeś z tym mlekiem całym wrzucić. Zachowuj się jak człowiek, a nie jak nie człowiek. No, to wystarczy. I zaraz doprawimy to wszystko. A jeszcze, ale dobra, damy radę. Się sklei pięknie. Jeszcze jajeczko trzeba wrzucić. Jedno. Ja będę się szczypał, dwa ja wrzucę i co mi? I co? Nie mogę? Kurde, we własnym domu nie może, mogę wrzucić dwóch jajek? Mogę. W końcu też jestem dwujajeczny. Same podteksty seksualne. Ja nie wiem, jakiś głupi jestem chyba. Albo jakiś nienormalny. Albo w ogóle. Dobra. Łapy trzeba opukać. Bo się kleją od bułki. Właśnie bułka musi się kleić w tym momencie. Dawaj tutaj jajeczko. O cię cholera, jakie cienkie. O, wapna nie będzie. Nie ma. Myślałem, że jakaś łupinka tam wleci, ale nic nie wleciało. Ale jeszcze jedno, jedno jajko wrzucę. No i teraz będę doprawiał, ale to powiem wam, że ten, że u mnie to zawsze jest tak, że ja wszystkiego używam po troszku. Soli nie, soli trochę potrzebuję, soli, no co. Mam sól morską. Ech, daj, ja co się będę szczypał, tylko nie za dużo. Z pół kilograma, więcej nie. Dobra. Trochę czosnku, ale nie będę już, nie chce mi się. Po prostu mi się nie chce, no. I co? Nie mogę? Mogę. Trochę tutaj dam. Pieprz oczywiście z Lidla. O, poszli. Więcej pieprzu, nie? Justynka, ty lubisz pieprzu, jak jest nawalone. Ale ja tak zrobię, żeby mi córka zjadła, nie? Dobra.
A dam bazylii, a co się będę szczypał? Nie, też mogę, no. No później porobię porządek, bo to pod kamerkę wszystko, nie? Nie, tam przestań, co ty mi tutaj. Nie, tam takie małe otwory. Dam troszeczkę, o, od razu inaczej. Se wymyślili. I słuchajcie, szczypior daję suszony. Lila. Świetna sprawa, powiem wam. No, bo potem się wszystko ładnie przetrawia tam. Adam Maggi też jak już mam, ale uwalone Maggi. Oj, oj, oj. Dobra. Troszeczkę, niedużo, dla smaku. No i teraz będę to merdał. No, tu więcej nie potrzebuję. Dobra, okej. To na razie mieszam teraz. Ale palcami nie będę mieszał, bo ohydne to jest, no. Dobra. I będę kulki będę kleił. Mm, już pachnie ładnie. A później to się w sosie wszystko w tym pomidorowym porobi. Nie, nie. Nie. Palce muszą iść w ruch. Nie będę bawił. O, chlum, chlum. Mm, mm, mm. Fajnie. Ja naprawdę nie jestem jakiś kucharz wykwalifikowany, ale kuleczki już robimy. O, tam jest. O, kuleczki się kleją. No i dobrze. Dobrze, że te dwa jajeczka były. <laughs> Dobra, już nie będę się odzywał na ten temat. Dwóch jajek. Ale są bliźniaki dwujajowe też, nie? No. Ja już wiem, że to będzie dobre. Ja już to czuję normalnie. Tutaj na patelni indukcyjnej, tfu, patelni, na płycie indukcyjnej już, już tam się olej rozgrzewa. Zaraz wkładam. Dużo to myślałem, że więcej tego wyjdzie, ale nieistotne. To jest w ogóle nieważne. Aj, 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 aj. Ja wiem, że powinienem to w gumowych rękawiczkach robić, ale mam to w tym, w głębokim poważaniu. No. Cebula trochę za grubo pokrojona, ale też nie, nieistotne. Nie przejmujemy się pierdołami, proszę was. Zaraz tutaj wstawiam. Hmm. Widzicie, jak to pachnie? Powinien trochę wodą przyprószyć. Gdzieś zapomniałem. Bela, już nie szczekaj tam, proszę cię. No, patelnię też trzeba sobie kupić nową. Wszystko trzeba kupić. O, dawaj, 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 dawaj. O, ale to będzie dobre, no mówię wam. Zaraz tutaj sok, sok, o, sok, sokiem. O. Żeby to wszystko na jedną patelnię wrzucić.
O, woda musi być. A, tak, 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 tak. Pięknie. Ale by mi tu Magda Gessler wrzucała patelniami i wszystkim w ogóle. No, nieistotne. Ważne jest, co ja z tym nieistotne? Ja to zawsze, jak coś mi tam... O nie, nie, przyklejaj się tu, chłopie. No, dobra. Jak coś tam mi w głowie się uroi jakieś słowo, to go powtarzam piętnaście tysięcy razy. No. Dobra. No się tu gotuj. Nawet nie mam kamerki wyłączyć teraz, bo mam łapy uwalone tłuszczem. Poszło? Poszło. Muszę sobie opłukać. No jestem tutaj. Chwilę mnie nie było, bo musiałem tutaj powalczyć trochę z tą indukcją. Czasami jej nie ogarniam. Ale yy, klopsiki będą świetne, powiem wam. Tylko tu jeszcze ten Jezu, ten syf zawsze jak zawsze. No. No i tu już, już pachnie pięknie, zaraz je przykryję. Przykryję jakimś tam przykrywką. Już idę. Po przykrywkę, przykrywka, przykrywka, ach, przykrywka. Oczywiście za mała, oczywiście, ale natomiast mam taką przykrywkę uniwersalną, tylko gdzie ona jest? Ukradli przykrywkę. No nie mam przykrywki. Normalnie zajumali mi przykrywkę. Nie, gdzieś tam musi być. A może tu? Jest, jest. Jeju, jest przykryweczka moja kochana. To jest taka uniwersalna, która pewnie też nie będzie pasowała. A idźcie, że szlak mnie trafi zaraz, no. No nie mam przykrywki normalnie. Nie, może mam. Nie, muszę mieć. Jest przykrywka, proszę. Ja bym nie miał przykrywki. Kurde. A ta uniwersalna to jest taka uniwersalna, że jest w ogóle nieuniwersalna. To na razie. No. No i to jest efekt końcowy. Dla mojej córki wystarczy. Bez ziemniaków, bez chleba, bez makaronu. A to sobie zawiezie do domu, bo ona uwielbia pomidorki. Czyli ma coś ze mnie. <laughs> Cześć, trzymajcie się, cześć, pa.